Hej wszystkim z tej strony, dzisiaj gramy w Work at Pizza, czyli będziemy robić pizzę. Zostanę kucharzem of day właśnie i lecimy. Dzisiaj będziemy... O! Tak. Dzisiaj ma... Dziękuję za dwieście kasy. Okej. Nic u mnie się... Bierzemy puszkę i bierzemy ją tu. Kolejna puszka. I pyk. I robimy s- s- tutaj. Ale mam plan. Taki, żeby się nikt nie spodziewał. Spalę tą pizzę. I za chwilę poczekaj, podgłośnie. Ojeju! Taka muzyka dzisiaj będzie. Okej. Okay. Czekam na spaloną pizzę. Weź tylko dzwon. Zmon. Dobra. Super pizza. Okej. Idziemy. I zobaczcie. Zhakuję. Może zepsuję to. Serio? Otwieramy prezent o ten. Niebiesko. Okej. Otwieramy. Pam, para, pam, pam, pam. Czy ja nareszcie będę mógł, mógł walić tą, która tu przebiegła? Okej. Chcę E Q swoje. Chcę E Q swoje zo- Chcę E Q swoje. Chcę E Q swoje, swoje zobaczyć. Czy na se... Jo. Uuu, tak. Najlepszy.
I, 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 i. A tutaj mamy coś takiego, spaloną pizzę. Uuu, tu. Pie. Jej, jej, jej. Dobra, biorę się do roboty, czyli do spalania pizzy. To jest specjalna pizza dla, dla Tymka. Czyli takiego kolegę. O, dla tego gostka. Albo nie. Bo on mnie pryska. Tak. Oddawaj mi pizzę. Dobra. Kto chce pizzę margaritę? Lepiej zostać kasjerem. Uuu. Poproszę prezent. A one second. No głupi ty. Dobra. Lecimy. U. Jest różnica spaloną. Jedna jest taka zczarniawiała, jedna zżółciała. Dobrze. A teraz musimy tą wielką. Widzowie, kliknę don't kick. Dlatego, że, że on nic nie zrobił. Właśnie. Dupie dup. Nic tu się nie dzieje. Salami! Nie mogę wziąć. To myślę, że szczur to wziął. A to mogę. Impreza. Okej. Sprawdzam, co tam jest. Okej. Okej. Okej, podsłucha.
Fuck. Tam jest najgłośniejsza muzyka. Pam, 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 pam. Hello guys, look at my face. This is is a your head. Wiesz co to może stać się z tobą? Gdzie się w ciebie Śnieżka i wejdź do pi. Bo... Bo what the fuck? What the knife? Okej, dzwoni mi telefon. Halo, halo, maniak, nie wracaj do domu, bo inaczej dostaniesz pałę w szkole. Wracaj. Okej, rozmawiałam z moim synkiem. Moja dzisiaj dostawa i będziemy już iść. To te głupia typa. Okej. To jest mój pojazd. Ile? O! To jest mój pojazd. Tup, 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 Tripalowski. Tripa, Tripalowski. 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 A teraski. Tripa, Tripalowski. Rozwalam tabliczkę. Bu, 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 bu. Okej. Triparowski. Tabliczka, kogo to nie była. Idziemy na drzewo. Bam! To rozwalamy wszystko. Chyba widzę mój dom. Ta to jest mój dom. Zaparkujemy sobie Triparowski. Rozwalamy sobie drzewa. A tak sobie. I, by, i sobie skończę moją pracę w tym moim domu. Przedstawiam. What the fuck? Przedstawiam mój dom. I dawaj, i mi. Tu jest góra. A tu mój pokój. A tu studio, gdzie nagrywam swoje filmiki.
Kto ukrada mi auto? W święta, dobra, idę spać. To będzie koniec dnia, na szczęście. A, jeszcze zapomniałam o... Do zobaczenia, widzowie, i zostawcie lajka.